Dzień dobry. Witam Państwa w dzisiejszym materiale dotyczącym zagadnień związanych z opieką hospicyjną i długoterminową. Film ten jest częścią projektu Rzetelnie o życiu z rakiem, który realizowany jest w ramach grantu Fundacji Polskiej Ligi Walki z Rakiem. Jak już wielokrotnie Państwu wraz z dr Mileną Lachowicz przypominałyśmy, jesteśmy dostępne dla Państwa za pośrednictwem m.in. naszego maila wsparcie.onkologiczne@gmail.com. Przechodząc do tematu dzisiejszego spotkania, opieki hospicyjnej i długoterminowej, to w tej ustrukturyzowanej i sformalizowanej formie jest ona integralną częścią procesu leczenia dopiero od niedawna. Dzięki oddolnym społecznym działaniom w 1976 roku rozpoczął się ruch opieki paliatywnej i hospicyjnej. A zupełną świeżynką, o ile mogę tak sobie pozwolić na taki kolokwializm, jest fakt, że opieka paliatywna stała się osobnym świadczeniem gwarantowanym i finansowanym ze środków publicznych dopiero w 2009 roku. Ale jak to niestety bywa, nawet w tych najtrudniejszych i najbardziej obciążających i fizycznie, ale głównie emocjonalnie chwilach, system praktycznie nie pomaga. Raport Najwyższej Izby Kontroli z 2019 roku wskazuje między innymi na dwa największe ograniczenia. Po pierwsze, miejsce zamieszkania. Im mniejsze miasto i im dalej położone od większego ośrodka miejskiego, tym dostępność do wbrew pozorom gwarantowanych świadczeń jest gorsza. A po drugie, i co gorsze tak naprawdę, to niestety limitowanie tychże świadczeń. Wynika to z prostego założenia, że w myśl przepisów ponad kontrakt płaci się tylko za procedury i świadczenia, które ratują życie. Jest to okrutne i powinno jak najszybciej zostać zmienione, gdyż niestety nadal spora część pacjentów właśnie onkologicznych w tej schyłkowej fazie choroby nie jest w stanie doczekać się należnej pomocy. A nie mówimy tu o jakichś wygórowanych oczekiwaniach, a o elementarnym prawie, które już omawialiśmy podczas mojego pierwszego spotkania z Państwem, czyli o prawie także do godnego umierania. Ale w moim odczuciu będziecie Państwo bardziej świadomi swoich praw. Im bardziej będziecie świadomi swoich praw, tym szybciej będziecie w stanie reagować i przygotowywać się na różne scenariusze. Dlatego też rozpocznijmy od opieki długoterminowej. Jest to forma opieki dedykowana chorym, którzy w następstwie choroby lub niepełnosprawności nie są w stanie samodzielnie wykonywać czynności samoobsługowych i u których to pacjentów zakończono już diagnostykę, leczenie operacyjne lub to zachowawcze i nie wymagają oni dalszej hospitalizacji.
Rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie świadczeń gwarantowanych z zakresu świadczeń pielęgnacyjnych i opiekuńczych w ramach opieki długoterminowej wskazuje, że świadczenia te mogą być realizowane w warunkach domowych lub też stacjonarnie. Może pojawić się pytanie, na ile niesamodzielnym trzeba być, by móc skorzystać z takiej formy opieki. Ocenia to skala Barthel. Ocenianych jest 10 sfer czynności, które każdy z nas powinien wykonywać. Czy jesteśmy na przykład w stanie sami zjeść, skorzystać z toalety, czy po prostu się ubrać. Pacjenci, którzy uzyskają 40 i mniej punktów w tej skali, są uprawnieni do ubiegania się o świadczenia opieki długoterminowej. Zatem jak wygląda procedura w przypadku opieki stacjonarnej, czyli właśnie w zakładzie opiekuńczo-leczniczym czy pielęgnacyjno-opiekuńczym? Po pierwsze i co najważniejsze, wymagane jest skierowanie od lekarza opieki zdrowotnej, na przykład od lekarza rodzinnego. Sami składamy skierowanie bezpośrednio do wybranego przez siebie zakładu opiekuńczego. Będziemy potrzebować także wniosku o wydanie skierowania do ZOL, czyli wniosku do NFZ-u. Konieczny jest także wywiad lekarski i pielęgniarski, aktualna dokumentacja medyczna pacjenta i wyniki jego badań, ale co równie konieczne, dokumenty potwierdzające wysokość dochodu. Dlaczego ich potrzebujemy? Ponieważ świadczenia zdrowotne, jak na przykład leki czy zaopatrzenie medyczne jest refundowane z NFZ-u, ale już zakwaterowanie i wyżywienie w ZOL-ach jest odpłatne. Wysokość tej opłaty ustala kierownik zakładu opiekuńczo-leczniczego i jej wysokość jest aktualizowana, jeżeli dochód pacjenta ulegnie zmianie. Warto także pamiętać, że jeżeli przez jakiś czas chory będzie poza ZOL-em, na przykład na przepustce czy w szpitalu, to konieczne jest opłacenie 70% opłaty za te dni, kiedy go po prostu w ośrodku nie ma. Gdy pacjent, drodzy Państwo, znajduje się już w schyłkowym stadium choroby nowotworowej, wówczas należy rozważyć opiekę paliatywną i hospicyjną. Jest to zespołowa, wielodyscyplinarna i dynamiczna opieka, w której centrum zainteresowania jest pacjent i jego rodzina. Jednak nie wszyscy pacjenci chcą korzystać z tej formy wsparcia. Część z nich zapewne nie chce korzystać z hospicjum w związku ze złymi skojarzeniami, ale drodzy Państwo, odczarujmy ten mit. W hospicjum chodzi o życie. Cała kadra, bo do niej należy oczywiście cały personel ochrony zdrowia, ale także i duchowni, i pracownicy socjalni, czy wolontariusze, którzy dbają o jakość życia. Ich zadaniem jest łagodzenie nieprzyjemności czy cierpień w każdym wymiarze, wymiarze fizycznym, psychicznym, duchownym, ale także finansowo-społecznym. Aby móc zostać objętym opieką paliatywną, hospicyjną, nasz stan zdrowia musi ulegać pogorszeniu, wymagamy tak naprawdę wzmożonego leczenia objawowego, na przykład leczenia bólu. Podstawą do rozpoczęcia korzystania ze świadczeń jest skierowanie wystawione przez lekarza. Musi ono konkretnie precyzować, jakiej formy opieki wymagamy, czyli czy chodzi o świadczenia w warunkach domowych, stacjonarnych, a może ambulatoryjnych. Jeżeli wymagamy korzystania z kilku form opieki, na każde z nich musi zostać wystawione osobne skierowanie, dokładnie precyzujące, o jaką formę opieki chodzi. Co jest także krytycznie ważne, to pacjent musi podpisać świadomą zgodę o objęcie opieką hospicyjną. Dlatego, drodzy Państwo, nie ukrywajmy przed naszymi bliskimi tego, w jakim są stanie. Muszą być świadomi sytuacji, bo poza tym formalnym obowiązkiem podpisania tej zgody na objęcie opieką hospicyjną mają oni także prawo do uporządkowania własnych spraw. Być może będą chcieli się z kimś spotkać, być może konieczne jest uporządkowanie spraw formalnych, jak na przykład sprawy spadkowe. A poza tym mają prawo przeżyć tę chwilę tak, jak oni sobie tego życzą. Przejdźmy do krótkiego scharakteryzowania każdej z tych form realizacji opieki paliatywnej. Pierwszą z nich jest hospicjum stacjonarne. Transport do takiego ośrodka zapewnia lekarz czy ogólnie jednostka kierująca pacjenta do hospicjum. Takie skierowanie na przewóz odbywa się po ocenie stanu chorego, czy w ogóle może on być transportowany. Rolą opieki w hospicjum stacjonarnym jest stwarzanie zarówno chorym, jak i ich rodzinom miłej, domowej atmosfery. Stwarzane są warunki godnej śmierci, łagodzone są wszelkie dolegliwości fizyczne i psychiczne. W hospicjach nie jest oceniana progresja choroby, skupia się ta opieka tylko właśnie na tym uśmierzaniu wszelkich cierpień. Co warto podkreślić, opieka hospicjum nie dotyczy tylko i wyłącznie samego pacjenta. Psycholodzy, duchowni, pozostali pracownicy są dostępni także dla rodzin pacjentów i to nie tylko wtedy, gdy chorzy znajdują się w ośrodku, ale także po ich śmierci. Hospicjum, drodzy Państwo, świadczy także tak zwaną opiekę wyręczającą. Polega ona na otoczeniu chorego opieką na okres maksymalnie 10 dni w celu odciążenia rodziny w opiece nad nim. Bo drodzy Państwo, nie ma w tym nic złego, że niekiedy ta opieka nad osobą terminalnie chorą jest wyczerpująca i to nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim psychicznie. Skorzystanie z tej opieki wyręczającej nie stawia Państwa absolutnie w złym świetle. To nie jest, brzydko mówiąc, podrzucanie chorego i cedowanie opieki na innych. Korzystanie z opieki wyręczającej to przejaw troski nad naszymi bliskimi. Skorzystanie z opieki wyręczającej może być także niezwykle przydatną formą pomocy, bo czasami ten opiekun chorego sam musi poddać się jakiejś operacji czy rehabilitacji.
Drodzy Państwo, poza hospicjami stacjonarnymi możemy skorzystać także z opieki ambulatoryjnej w poradniach medycyny paliatywnej. Z założenia pacjent sam jest w stanie dostać się do takiej poradni, natomiast gdy chory ma ograniczoną możliwość poruszania się, to lekarz czy pielęgniarka w ramach takiej opieki ambulatoryjnej może odwiedzić pacjenta w domu, jednak nie częściej niż 2 razy w tygodniu. Jeżeli natomiast chory wymaga częstszych wizyt, należy skierować go do hospicjum domowego. Podstawą do zakwalifikowania do opieki hospicjum domowego jest skierowanie lekarskie, tak jak już wcześniej o tym wspominałam. Wizyty personelu medycznego są ustalane indywidualnie z rodziną i realizowane nawet tego samego dnia, gdyż takie hospicje działają przez całą dobę. Pielęgniarki w ramach hospicjum domowego odwiedzają chorego nie rzadziej niż 2 razy w tygodniu, ale drodzy Państwo, pamiętajmy, że nie świadczą one opieki wyręczającej, a tym bardziej nie pomagają one w prowadzeniu domu, dostarczaniu zakupów czy pozostawania z chorym podczas nieobecności domowników. Na taką pomoc możemy liczyć ze strony wolontariuszy. Podsumowując, chorzy powinni być odpowiednio wcześniej informowani o możliwościach opieki długoterminowej czy tej hospicyjnej, aby mieli czas zastanowić się i uporządkować swoje sprawy, bo nagannym jest okłamywanie pacjenta o jego stanie zdrowia czy dawanie jakichś złudnych nadziei na pełne wyleczenie, a już w moim odczuciu skandalicznym jest kierowanie chorych do hospicjum, gdy ci już są po prostu w agonii. Opieka długoterminowa i hospicyjna, drodzy Państwo, to także życie. Należy zadbać o jego jakość. Niwelowanie dolegliwości i cierpień jest nienaruszalnym fundamentem opieki paliatywnej i długoterminowej. Serdecznie Państwu dziękuję, że byliście Państwo z nami podczas całego zaplanowanego cyklu spotkań Rzetelnie o życiu z rakiem. Mamy wraz z dr Mileną Lachowicz nadzieję, że ta wiedza, którą przekazywałyśmy i dzieliłyśmy się tutaj z Państwem, okazała się przydatna. Nadal jesteśmy dostępne na naszej skrzynce mailowej wsparcie.onkologiczne@gmail.com, a szczególnie zachęcam do odwiedzania nas na profilach na Facebooku i Instagramie. Wystarczy wpisać wsparcie.onkologiczne i nas Państwo w prosty sposób znajdziecie. Tam na tych naszych social mediach informujemy o organizowanych we współpracy wydarzeniach sportowych, akcjach profilaktycznych i podpowiadamy, jak wygląda i realizowany jest proces leczenia onkologicznego. A już niedługo mamy nadzieję spotkać się z Państwem w nowych filmach, również z udziałem gości. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy także do indywidualnych konsultacji z psychologiem klinicznym, seksuologiem czy specjalistą do spraw zarządzania rehabilitacją. Jeszcze raz Państwu pięknie dziękuję i do zobaczenia.